Cześć, witam. W czerwcu obchodzę urodziny. Pragnęłam się dopieścić i zamówiłam dwa pudełka niespodziankowe z tej właśnie okazji. Oto pierwsze z nich. Nosi nazwę Birthday Box Your Perfect Present, czyli perfekcyjne prezenty. Każde z zamówionych pudełek, również to, kosztowało wraz z dostawą około 100 zł, parę groszy ponad 100 zł. Teraz to Birthday. Nie zamówiłabym go, ale moja korespondencja z właścicielką firmy doprowadziła do tego, że dowiedziałam się, iż mogę mieć pudełko spersonalizowane. Wystarczy, że w formularzu zamówienia wskażę swoje preferencje, oczekiwania, zainteresowania, a firma się do tego dostosuje. I właśnie w tymże formularzu napisałam, ile mam lat, czym się interesuję i że nie chcę w pudełku po pierwsze kosmetyków, po drugie przegryzek, a moje zainteresowania to książki, literatura, podróże, zwierzęta oraz rękodzieło. I za chwilę wspólnie się przekonamy, jak firma podeszła do tej personalizacji i czy będę z tego pudełka i z jego zawartości zadowolona. Czy poczuję się po prostu dopieszczona. Otwieram. Pudełko wewnątrz wygląda tak. Tutaj na górze są zapewne wypisana jest zawartość tego pudełka, ale ja nie będę czytała. Otwieram różowe wypełnienie i oczywiście co widzimy? Makarony, czy jak to tam się nazywa, i szukam. Na pierwszy rzut oka widzę taką poduszeczkę. Przypomina mi to poduszkę do czego? Do igieł. Ale na tej poduszeczce coś jest taka złota. Czyżby to była bransoletka? A na tym złotym kółku mamy następujący napis. B brave, B fierce, Be brave i Be fierce chyba. I takie dwa, to co spróbuję na rękę.
No, moja łapa jest dosyć gruba, więc jeżeli to jest bransoletka, to weszła ledwo, ledwo. Bransoletka Rose Gold. Ta przepiękna bransoletka z motywacyjnym cytatem będzie wspierać Cię w dążeniu do celu i motywować do działania. Podróżuj i ciesz się życiem. Trzymamy za Ciebie kciuki, bo przecież nie ma rzeczy niemożliwych niezależnie od wieku. No nie rozumiem na razie cytatu, więc nie wiem, czy to mnie zmotywuje. A więc pierwsze to jest bransoletka. Drugie, białe pudełeczko, coś bardzo ciężkiego. Otwieram. A w białym pudełeczku jest świeca, pachnąca świeca. Pachnie nie wiadomo czym. Zaraz przeczytam. Świeca. Nie, to jest to bransoletka. Świeca zapachowa marki Isti. Najwyższej jakości świeca marki premium. Zachwyci Cię zarówno stylowym wyglądem, jak i wyjątkowym zapachem. Aromat błogości. Podaruj sobie odrobinę luksusu i błogiego relaksu. A więc tak pachnie błogość. Zgodnie z założeniami tej przesyłki, a więc świeca, bransoletka. Następnie grzebię, grzebię wśród tych, o, i co to ja mam? Urodzinowa herbata. Niech każdy dzień będzie tak wyjątkowy i niezapomniany. Świętuj z filiżanką pysznej herbaty. Co składa się? Herbata zielona, czarna, plastry truskawek, kwiat słonecznika, cukrowe konfetti i aromat. Czyli urodzinowa herbata. O, nie wiadomo co to jest. To jakaś litera A i patyczek. Litera A i patyczek. A, może to jest balon. Może powinnam sobie nadmuchać. Następnie coś jest zawarte w... Odpakowuję. Odpakowuję z folii. Odpakowuję z folii.
Nie chcę, żeby to za długo trwało. Odpakowuję z folii. 100% bez chemii. $1 000 000. 100 olejek do ciała z drobinkami prawdziwego złota marki Ecomania Lab. Zawiera olej ze słodkich migdałów, olej kokosowy frakcjonowany, złoto kosmetyczne oraz naturalne pigmenty szlachetnie błyszczące w świetle słońca. Olejek perfumowany jest naturalnymi olejkami eterycznymi, nawilża, regeneruje naskórek, zwiększa elastyczność skóry. A więc olejek z drobinkami złota. Grzebię wśród makaronów. Coś jeszcze, o, coś takiego różowego. Konjac Face Puff. Nie wiem, co to jest. Koniak. Koniak. A, naturalna gąbka koniak. Japońskie produkty są ostatnio na topie. Z korzenia azjatyckiego drzewa. Złuszcza martwy naskórek oraz oczyszcza skórę. Włókna, aby gąbka zmiękła, zmocz ją czystą wodą i tak dalej. A więc chyba coś do peelingu. Gąbka koniak. Odrzucam makarony. I co to jest? The Original Delete My Taka. Jumbo Set marki. Uroczy zestaw zawierający innowacyjną rękawiczkę do demakijażu. Jedynie za pomocą wody oraz cekinową maskę do spania, z którą podczas snu będziesz wyglądać jak królowa. No i to chyba wszystko. Odstawiam pudełko na podłogę. Jeszcze raz pokażę. A więc zestaw do demakijażu, gąbka koniak do peelingu, naturalny olejek do ciała. Co tam jeszcze? Aha, Rose Gold, ta bransoletka, świeca zapachowa i herbatka. Te wszystkie produkty to są produkty, no i ten balon do nadmuchania. Prawdę mówiąc, czuję się jak ten balon nadmuchany, ponieważ sami ocencie, czy firma spełniła moje oczekiwania i czy ta paczka jest spersonalizowana i przygotowana specjalnie dla mnie. Jeszcze raz powtarzam, nie chciałam żadnych kosmetyków ani przegryzek.
Co jeszcze? Natomiast chciałam coś związane z literaturą, podróżami, zwierzętami albo rękodziełem. A więc ocencie, na ile firma spersonalizowała tę paczkę i jak myślicie, na ile czuję się zadowolona. Tutaj jest tych produktów raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć produktów. No i tak naprawdę, gdybym miała postawić ocenę w skali 1 do 6, czy czuję się zadowolona? No nie wiem, pewnie tylko herbatka, może jeszcze świeca. Czyli na dopuszczający właściwie oceniam to pudełko, jeżeli chodzi o personalizację i czy firma spełniła moje oczekiwania. A więc, czy było warto? No, gąbką koniak na pewno się będzie bawiła Mania. No, resztę rozdam, bo mnie się nie przydadzą. Czy się więc dopieściłam? Nie za bardzo, ale mam nadzieję, że następne pudełko będzie bardziej udane i że będę z niego bardziej zadowolona. Oceniajcie, dziękuję, do zobaczenia.